Witam Państwa. Przed mikrofonem Robert Bogdański, a to jest podcast Coistotne. Mamy środę 29 maja. Zacząłem produkować mój podcast miesiąc temu, więc korzystam z okazji, żeby podziękować wszystkim tym, którzy mnie słuchają. No i poprosić o to, co zwykle, to znaczy o polecanie znajomym. O czym dziś? 2 dni temu przywódcy Francji i Niemiec opublikowali wspólny artykuł w powszechnie czytanej gazecie europejskiej i międzynarodowej finansjery i przemysłu Financial Times. Oprócz tego obaj panowie spędzili ze sobą sporo czasu. Emmanuel Macron przyjechał z oficjalną wizytą do Berlina jako pierwszy francuski prezydent od 24 lat i spędził w Niemczech całe 3 dni. Wspólnie celebrowano 75. rocznicę niemieckiej konstytucji, było przemówienie do młodzieży i wspólna konferencja prasowa. No i na koniec w Financial Times ukazał się wspólny artykuł pod tytułem Musimy wzmocnić europejską suwerenność. Wyborczy kontekst całej tej eskapady był więcej niż oczywisty. Scholz i Macron postanowili pokazać, że tak zwany francusko-niemiecki silnik Unii Europejskiej jest w dobrym stanie i może Europę pociągnąć. Dokąd? O tym właśnie jest ten odcinek. Jeszcze tytułem wstępu. Jeżeli ktoś przypuszczał, że spotkanie obu panów i wspólne wyrażenie woli politycznej kogokolwiek w Europie oszołomi, poza zwykłymi klakierami, którzy muszą czynić swoją powinność, to się mylił. Le Monde dał tytuł o osłabionych liderach, którzy spotykają się, aby wzmocnić swoją pozycję, zaś Politico posunęło się do tego, że określiło Macrona i Scholza mianem lame ducks. To określenie zwykle używane jest w Stanach Zjednoczonych na określenie prezydenta, który przegrał wybory i w ostatnich 2 miesiącach prezydentury jest taką właśnie kulawą kaczką, bo nie ma już w gruncie rzeczy mandatu do podejmowania ważnych decyzji. W pewnym sensie takie porównanie jest dobre, bo i Macron, i Scholz słabo stoją na politycznym rynku wewnętrznym w swoich krajach. Ale z drugiej strony Macron rządzi jeszcze do roku 2027, a Scholz do roku przyszłego, więc może i są politycznie osłabieni, ale decyzje podejmować mogą. Histeria wzniecona przed wyborami europejskimi, że władzę w Europarlamencie ma przejąć skrajna i twarda prawica, nie ma pokrycia w rzeczywistości. Nadal największymi frakcjami będą i byli chadecy i socjaliści, a ci skrajni i twardzi będą od biedy mogli blokować niektóre decyzje, ale mało prawdopodobne, że zostaną dopuszczeni do ważnych stanowisk.
Kluczem do całej układanki będą zapewne Włochy i Giorgia Meloni, która co prawda jest prawicowa, ale desperacko potrzebuje pieniędzy, a Europejski Bank Centralny może ją tych pieniędzy dość łatwo pozbawić. Z drugiej strony, jeżeli plany Macrona i Scholza zostaną zrealizowane, struga pieniędzy popłynie szeroko, więc trudno mieć wątpliwości, co pani Meloni wybierze. Raczej współpracę z Ursulą von der Leyen i drobne, symboliczne sukcesy, które będzie mogła pokazać swoim kolegom konserwatystom z bratnich europejskich ugrupowań, żeby im udowodnić, że jednak coś się zmienia. Dość jednak gdybania o przyszłości, bo może się okazać, że histeria wobec tej skrajnej i twardej prawicy odniesie skutek i przerażeni wyborcy zagłosują odpowiednio i żadna Meloni nie będzie dotychczasowemu układowi potrzebna. Poczekajmy jeszcze niecałe 2 tygodnie i będziemy wiedzieć. Ruszą wówczas wszelkiego rodzaju giełdy nazwisk i cały ten zgiełk, który jest eurokratom o tyle przydatny, że doskonale maskuje to, co naprawdę istotne i to, jaki jest kierunek, w jakim zmierza Unia Europejska, a co jest do pewnego stopnia niezależne od zestawu nazwisk. Rzecz jasna do pewnego stopnia, bo gdyby się wydarzyło realne trzęsienie ziemi i z polityki europejskiej zniknęłyby naprawdę takie postacie jak Macron, Scholz, Ursula von der Leyen czy Mario Draghi, to zmiany byłyby poważne. Ale to domena politycznych fantazji. Na razie publiczność najbardziej obchodzą przyszłe manewry personalne i deklaracje związane z użyciem broni przez Ukrainę, niż proces, który toczy się niepowstrzymanie i którego celem jest zamienienie Unii Europejskiej w jednolity organizm państwowy. Bo nominacje i personalia dają przyjemne uczucie, że coś może się zmienić, zaś deklaracje związane z używaniem rakiet przeciwko terytorium Rosji dają z kolei poczucie, że oto za chwilę wojska Putina mogą ulec przeważającej zachodniej technologii. Na marginesie zauważę, że tego typu teatralne obwieszczenia ze strony zachodnich przywódców są o tyle niemądre, że dają jedynie asumpt ludziom Kremla do tego, aby wysuwać kolejne groźby. A w polityce posunięcie się zbyt daleko w słowach może oznaczać, że w pewnym momencie będą musiały do nich doszlusować czyny. Doprawdy lepiej wygrywać wojny na froncie, a nie na konferencjach prasowych. No chyba że Francuzi, Niemcy i Rosjanie umówili się ze sobą, że odegrają teatr, a następnie uratują Europę przed rozlaniem się wojny, doprowadzą do rozejmu, a wszystko to stanie się kosztem Ukrainy, która de facto utraci ziemię pozostałe po rosyjskiej stronie frontu.
W takim razie deklaracje militarne Macrona i Scholza i odpowiedzi ze strony Putina, Miedwiediewa i Pieskowa stają się zrozumiałe, ale tylko w takim. Wróćmy więc do programowego tekstu Macrona i Scholza i spróbujmy odczytać, na czym polega owo tytułowe wzmocnienie suwerenności europejskiej. Sprowadzić się do jednej, najistotniejszej kwestii, bez której wszelkie deklaracje są puste. Po pierwsze, z dorobku intelektualnego kanclerza Scholza wzięto tezę, że cała Europa przeżywa obecnie swoją Zeitenwende. Po drugie zaś, z dorobku intelektualnego prezydenta Macrona wzięto tezę, że Europa jest śmiertelna. Czyżby więc nareszcie Francja i Niemcy porozumiały się i w obliczu możliwej śmierci Europy postanowiły dokonać na naszym kontynencie epokowej zmiany? Bo tyle znaczy Zeitenwende. Wiele wskazuje na to, że tak właśnie jest. Według obu polityków Europa ma stać się światowym, przemysłowym i technologicznym liderem, a wszystko to ma nastąpić jednocześnie z realizacją ambicji, aby została pierwszym kontynentem neutralnym klimatycznie. Kilka akapitów niżej znajduje się ponownie dobitne stwierdzenie, że produkcja energii zostanie całkowicie zdekarbonizowana. Jeżeli ktoś sądził, że zmniejszenie politycznego znaczenia zielonych może doprowadzić do złagodzenia ambicji klimatycznych polityków głównego nurtu, to ma czarno na białym, że się mylił. Mamy więc dogmat, od którego nie ma odwrotu, i mamy cel. Dogmatem jest neutralność klimatyczna, a celem zajęcie pozycji lidera przemysłowego i technologicznego. Pora na środki. Są nimi oczywiście pieniądze. Cytuję. Kolektywny wysiłek inwestycyjny, prywatny i publiczny musi odpowiadać naszym ambicjom. Musimy odblokować pełny potencjał naszych rynków finansowych. Koniec cytatu. W tych dwóch zdaniach zawarta jest esencja. Europa potrzebuje pieniędzy i to wielkich pieniędzy. Skąd? To już zostało napisane. Z funduszy prywatnych i publicznych. A konkretnie? Rzecz jasna, w liczącym niespełna 800 słów tekście nie sposób zająć się szczegółami, ale zestaw określeń, jaki został w nim użyty, jednoznacznie wskazuje na to, jaki program przywódcy Francji i Niemiec zgodzili się realizować. Program ten jest zawarty w opublikowanym przed miesiącem raporcie Enrico Letty, włoskiego polityka, który dekadę temu był nawet krótko premierem Włoch.
Tak się jakoś składa, że kiedy Komisja Europejska chce coś zanalizować i pójść z jakąś polityką naprzód, zwraca się do polityka włoskiego. Był Mario Draghi, teraz jest Enrico Letta. Zresztą Draghi typowany jest w obecnym układzie rządzącym Unią na szefa komisji, o ile nie udałoby się przepchnąć von der Leyen, a gdyby się udało, to na tak zwanego pierwszego zastępcę, czyli kogoś, kto będzie faktycznie rozgrywającym. Raport Letty jest obszerny, liczy 150 stron i dotyka wielu obszarów polityki. Nie będę go oczywiście streszczał, ani omawiał po kolei, bo wówczas ten odcinek musiałby wreszcie długością zbliżyć się do przeciętnych podcastów, które osiągają długość powyżej 2 godzin. Rekordziści sięgają 11. Zajmę się więc tylko tymi elementami, które moim zdaniem są w nim istotne, albo raczej najistotniejsze. A sam raport zalinkuję na profilu podcastu Co Istotne na Facebooku, bo jego lektura, zapewniam, jest bardzo zajmująca. Tymczasem w skrócie o kwestiach zasadniczych. Letta zatytułował swój raport O wiele więcej niż jednolity rynek i przedstawiając go dał wyraz przekonaniu, że trzeba obecnie pójść dalej niż poprzedni wielki projekt unijny, przygotowany przez Jacques'a Delors w roku 1985 Europejski Jednolity Rynek, który był ogromnym krokiem naprzód w czasie, gdy świat był w pewnym sensie, jak pisze Letta, mniejszy i wyglądał zupełnie inaczej. Istniał Związek Radziecki, Niemcy były podzielone, Chiny i Indie wspólnie przedstawiały sobą jedynie 5% światowej gospodarki, a akronim BRICS jeszcze nie istniał. Był to czas, kiedy Europa Zachodnia była centrum światowej gospodarki, a Stany Zjednoczone miały gospodarkę podobnej wielkości. Teraz gospodarka europejska jest prawie 2 razy mniejsza od amerykańskiej. Chiny i Indie urosły niepomiernie, a Europa co prawda rozwija się niepowstrzymanie, ale z jakichś przyczyn jej gospodarka jest proporcjonalnie coraz mniejsza. Proszę wybaczyć sarkazm, ale zestawienie europejskiej retoryki i twardych danych zawsze prowokuje mnie do tego typu komentarzy. Podobnie jak stwierdzenia, także zawarte w raporcie Letty, że trzeba wprowadzić ułatwienia dla biznesu. Być może lepiej byłoby nie wprowadzać wcześniej utrudnień. Wróćmy jednak ad rem. Według raportu włoskiego polityka czas obecnie nadszedł najwyższy, aby ten już prawie 40-letni projekt europejskiego jednolitego rynku został zmodyfikowany do czegoś w rodzaju wersji turbo, czego najistotniejszym elementem będzie wprowadzenie jednolitego rynku finansowego. Bo, jak pisze autor raportu, cytuję, podczas gdy Unia Europejska postawiła sobie odważnie poważne cele, to nierozwiązane pozostaje najważniejsze wyzwanie – sfinansowanie tych ambicji.
No właśnie. Skąd wziąć na to wszystko pieniądze? Po pierwsze, Letta chciałby, aby uruchomić pieniądze prywatne. Podaje, że oszczędności Europejczyków to zawrotna kwota 33 trylionów euro, w niewielkim stopniu wykorzystywanych w inwestycjach na miejscu. W dodatku, konstatuje z wyczuwalnym smutkiem, około 300 bilionów rocznie Europejczycy inwestują poza kontynentem, głównie w Stanach Zjednoczonych. Trzeba zatem stworzyć takie mechanizmy, Letta nazywa to Unią Oszczędności i Inwestycji, które skłonią ludzi do inwestowania na kontynencie, czyli u siebie. To m.in. paneuropejskie fundusze emerytalne, ale także instytucje ubezpieczeniowe i fundusze inwestycyjne. Druga kwestia to zmobilizowanie prywatnego kapitału przez zmianę podejścia do pomocy publicznej. I w tym miejscu Letta wprost odwołuje się do amerykańskiego Inflation Reduction Act, czyli bidenowskiej ustawy o zredukowaniu inflacji, która w istocie stanowi gigantyczny projekt subsydiowania tych dziedzin gospodarki, które są związane z transformacją energetyczną. Gigantyczny, bo opiewający na kwotę prawie 2 bilionów dolarów. Mówiąc w pewnym uproszczeniu, chodzi o to, że przedsiębiorcy inwestujący w te dziedziny otrzymują ogromne dopłaty, więc opłacalność ich inwestycji znakomicie się zwiększa. Skorzystał na tym na przykład Elon Musk, rozwijając swoją Teslę. Europejscy politycy w sposób nieomal otwarty zazdroszczą amerykańskiemu prezydentowi tego, że w czasie niespełna 2 lat był w stanie przeprowadzić projekt na tak wielką skalę i zapewnić mu finansowanie. Z raportu Letty wynika jasno, że tylko tego typu i tej skali projekty pozwolą Europie na rozwój i objęcie roli światowego lidera, o czym marzą m.in. Macron i Scholz. Po raz kolejny należy zatem zapytać, skąd tak wielkie pieniądze. I tu Letta nie pozostawia wątpliwości. Oczywiście paneuropejskie fundusze emerytalne czy inwestycyjne to ciekawa droga, ale tym sposobem nie zapewni się wielkich sum, których wydatkowanie będzie zależało w całości od decyzji politycznych, bo zarządy funduszy będą chciały mieć nad nimi kontrolę. Tu znowu muszę odwołać się do cytatu. Otóż kluczowe zdaniem Letty jest, cytuję, umieszczenie w centrum architektury finansowej Unii Europejskiej obligacji wypuszczanych na poziomie unijnym. Koniec cytatu. Obligacji, które powinny zostać ujednolicone i oferowane w sposób zintegrowany, bo obecnie są wypuszczane przez 3 instytucje ze szkodą dla rentowności.
W innym miejscu Enrico Letta napomyka, że także kluczowe jest przezwyciężenie politycznych podziałów wokół centralizacji zdolności fiskalnych Unii. Mówiąc prościej, chodzi o paneuropejskie podatki, które zastąpić mają składki członkowskie wpłacane przez państwa. Wróćmy do wspólnego tekstu prezydenta Francji i kanclerza Niemiec i zacytujmy ponownie jego najważniejsze zdanie. Kolektywny wysiłek inwestycyjny, prywatny i publiczny musi odpowiadać naszym ambicjom. Musimy odblokować pełny potencjał naszych rynków finansowych. To jest dokładnie to samo, co Enrico Letta rozpisał bardziej szczegółowo. A jeszcze więcej szczegółów znajdzie się zapewne w unijnych rozporządzeniach, które być może są już przygotowywane, zwłaszcza że Letta przedstawił harmonogramy działań. Skoro zaś będą podatki, z których będzie finansowana spłata obligacji i wielki budżet z tychże obligacji, trzeba będzie instytucji, które będą tym budżetem na poziomie europejskim zarządzały nie tylko technicznie, ale i politycznie, czyli rządu. Takim zalążkowym rządem jest oczywiście Komisja Europejska, ale jej budżet jest na razie o wiele za mały, aby mogła zyskać znaczenie wiele większe niż rządy narodowe. Kiedy otrzyma budżet porównywalny z amerykańskim Inflation Reduction Act, sytuacja będzie jakościowo inna. Macron i Scholz w swoim tekście w Financial Times, zapewne chcąc się przypodobać wyborcom, którzy zawsze lubią, gdy politycy walczą o zmniejszenie kosztów i uproszczenie procedur, napisali, że będą walczyć z biurokracją i ograniczą o 25% liczbę obowiązków sprawozdawczych dla firm. Coś mi się wydaje, że po pełnym wdrożeniu działań wynikających z raportu Enrico Letty, to raczej następny szef europejskiego rządu, pardon, Komisji Europejskiej będzie im nakazywał zmniejszenie biurokracji u siebie, zaś ich wpływ na komisję będzie coraz mniejszy. Swoją drogą, szefowie krajów z wielowiekową tradycją biurokratyczną, walczący z biurokracją na 2 tygodnie przed wyborami europejskimi, to jeden z najlepszych żartów, na jaki zdobyli się europejscy politycy w ostatnim czasie. A konkurencja jest ostra. Był to podcast Coistotne, mówił Robert Bogdański. Dziękuję za uwagę, nieustannie proszę o polecanie znajomym i zapraszam do słuchania następnego odcinka w piątek. Do usłyszenia.